Koncert kolęd i pastorałek w wykonaniu chóru Kolegium Nauczycielskiego wtarł się już na stałe w przedświąteczny krajobraz Wielunia. Jakub Jurdziński, muzyk i szef kilku wieluńskich chórów, jak zwykle bardzo pieczołowicie przygotował świąteczny repertuar. Efekty pracy już w tej chwili.
Pospieszcie już wszyscy, weseli, radośni, opójdźcie, opójdźcie do Betlejem. Króla aniołów nam narodzonego. Opójdźmy, adorujmy, opójdźmy, adorujmy, opójdźmy adorować Pana.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, anieli grają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda
Pan oswobodzi, króle witają, ogłaszają.